No, jesteśmy na końcówce, czekamy tylko na odbiory i w zasadzie możemy to użytkować, tak? Biura, cała infrastruktura już jest gotowa. Tu masz pierwsze biuro, sekretariat. No tutaj tylko brakuje nam listew przypodłogowych, no i w zasadzie możemy się wprowadzać, nie? Chodź, pokażę Ci następne. Tutaj jest następne biuro, tutaj będzie eksport. Też jest gotowy, tylko listwy przypodłogowe. Widzisz, każde biuro jest wyposażone w klimatyzatory, tak żeby dziewczyny miały jakieś dobre warunki do pracy. Tutaj są następne biura. Tutaj będzie marketing. Tutaj będzie hurt. I taka sama historia, listwy przypodłogowe, biały montaż gniazdek i w zasadzie wszystko gotowe. Jak przyjedziesz następnym razem, będzie zrobiona dobra kawa, kuchnia już jest też zrobiona, gotowa. Następne biuro. Wiesz co, prawdopodobnie to będzie moje małe biuro, nie potrzebuję dużego. I tutaj jest sala konferencyjna, też już jest gotowa. Tutaj jesteśmy w serwerowni i archiwum. Serwer już chodzi, wszystko działa. Serwer nowiutki, nowy cały sprzęt. I tutaj stołóweczka dla pracowników też jest gotowa. Meble czy musimy powiesić kuchenne, żeby mogli sobie tutaj śniadanko zjeść. Meble są kupione, tylko musimy je powiesić. Internet działa, światło działa, pali się, prąd mamy. Jeżeli chodzi o dół, dół jest praktycznie też cały gotowy. Zostało nam położenie farby epoksydowej w jednym pomieszczeniu. I jesteśmy gotowi. Ale chodź na dół, pokażę Ci. No i tutaj już widzisz, już jest epoksyd położony, już jest na gotowo. Zostało nam tylko jeszcze jedno pomieszczenie, takie same pomalować. I czekamy na odbiór. Jak będziemy mieli odbiór, to już możemy się wprowadzać. Fajne, jest to wszystko nowe, jesteśmy dumni z tego, co żeśmy to do tej pory tutaj zrobili. No co, tylko się cieszyć i produkować i zarabiać, żeby to się zaczęło spłacać powoli, nie? Taki jest cel nasz.